Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Normalnie pada nam śnieg.
Siedzi! Siedzi! I jest ładna ryba. Siedzi.
Wojtek ma rybę i to nie mało.
Szybko! Co to jest za ryba? Jakaś wielka ryba. Ja nie dawałem z nim rady. Ja bym musiał za nim iść. Siedzi! Siedzi ryba. Siedzi pstrąg. I, i to jest ładny.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. Dzisiaj jesteśmy, jak widzicie, nad rzeką Pstrągową. Zabieramy was dzisiaj ze sobą na zawody pstrągowe.
Trochę się spóźniliśmy, jakieś pół godzinki, ale z tego co wiemy, to za dużo się nie działo. Jest, jest mega dziwna pogoda, bo teraz pada śnieg. Wczoraj było tutaj piętnaście stopni, no ale cóż, miejmy nadzieję, że dzisiaj rybki dopiszą. Ja na razie zaczynam od takiej dwójpółcalowej tanty, także nastawiam się na grubego pstrąga.
A ja zaraz pokażę wam, na co będę łowił, bo założę nowości od Fishupa i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. A teraz idziemy łowić, bo to zawody, nie ma co tracić czasu.
Na razie zaczynamy od odcinka miejskiego, potem może pójdziemy na leśny, ale jak na razie będziemy sobie obłowiali miasto.
A nowości na ten rok, no to dwucalowe Weasel Shady, ten bardziej ciemny kolor dzisiaj będę stosował. I takie fajne gumki Ozzy, coś takiego jakby larwa. Ale zacznę sobie dzisiaj od tych właśnie Ozzy, jest to trochę mniejszy rozmiar gumy. Zobaczymy, czy na niego będzie jakiś efekt. Do tego oczywiście haki bezzadziorowe, ja stosuję haki od góry, mega dobre, mega wytrzymałe, już sporo ryb na nie wyjechało i się dobrze sprawdzają. Także ja teraz zakładam tą gumę i zaczynamy łowić. Na dzisiejsze łowienie jestem dużo bardziej przygotowany niż jak ostatnio byłem na tej rzece. Mam dużo więcej przynęt, ale tak jak powiedziałem, zaczynamy sobie od tego robala, czyli Oziego. Do tego trzygramowa czeburaszka. Pierwsze, co dzisiaj zauważyłem, no to na pewno dużo mniejszy uciąg wody niż jak byłem tam dwa tygodnie temu na tej rzece. Wtedy musiałem stosować dwie czeburaszki, jedną piątkę, jedną trójkę, żeby w ogóle zejść do dna. A teraz sama trójka wystarcza w zupełności i pięknie to schodzi. Także ogólnie warunki na rzece są fajne, tylko zastanawia mnie, czy aby na pewno rybom podpasuje taka nagła zmiana temperatury. Ostatni tydzień co najmniej piętnaście stopni, wczoraj było siedemnaście, dzisiaj mamy jeden stopień i przed chwilą padał śnieg. Także no kurczę, warunki nieciekawe. Mamy już połowę marca, a tu takie warunki.
No powiem wam, że za ciepło to nie jest. Aż sobie musiałem ubrać rękawiczki. Jak na razie przyjemnie łowi, jest mały uciąg, także zaraz zobaczymy, czy coś się może zadzieje.
Zmienimy sobie teraz tą gumkę. Założymy trochę inną gumę, trochę większą, bardziej pracującą. Też od Fishupa. O, coś takiego, taka glizda. Mega fajna guma. Łowimy na odcinku no kill, także dlatego zaginamy zadziory. Ten robal myślę, że może się dzisiaj sprawdzić. Ma fajny taki naturalny zakres pracy. Ale ta przynęta, muszę przyznać, że mega pracuje. Normalnie jakbyście wrzucili czerwonego robaka do wody, tu wam się wyświetli nazwa tej gumy. Oprócz pstrągów, no to wiadomo, na okonie też jest to kozak przynęta.
A jakaś ryba w ogóle coś było słychać?
Widziałem, dwa spławy widziałem, ale duże.
Aha. A, no ty też dwa słowa widziałem, no.
To takie, nie wiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści może, max trzydzieści.
No. Mhm.
Na pewno nie więcej.
Miałeś coś? Ale z tego co wiem, to jeszcze nikt nic nie złowił.
Zobaczcie, ta studzienka, w której ostatnio ten pstrąg stał, no to dzisiaj z niej już płynie woda. Jak widać, trochę popadało.
Nie no, pogoda dzisiaj to jest naprawdę masakra. W końcu w marcu jak w garncu. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Normalnie pada tam śnieg. Temperatura gdzieś koło zera, minus jeden stopni. No i to jest dramat dla tych ryb. Jak wczoraj było ich tych stopni siedemnaście o tej samej godzinie. Dzisiaj mamy na minusie. No to może być dzisiaj naprawdę ciężko złowić jakąś rybę. Tam widzę, Wojtek idzie sobie powoli.
Siedzi! Siedzi! Jest ładna ryba. Siedzi ładna ryba. Jest, jest ładny pstrąg. Siedzi piękna ryba. Co to jest? Żeby to nie był szczupak tylko. Żeby to nie był szczupak. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest za ryba? To jest jakaś wielka ryba i to nie jest... Co to jest? Jakiś jaź chyba. Czy kleń? Jakaś wielka ryba. Muszę trochę podkręcić. Chodź! Mam wielką rybę!
Wojtek ma rybę! Wojtek ma rybę i to nie mało.
Szybko! Co to jest za ryba? Jaka ryba? Kurde, nie daje jej rady. Wie, wędka nie daje rady, ale to nie jest pstrąg. Kleń chyba albo jaź wielki. Jaka ryba? Ej, podbierz mi go, bo to i tak nie jest pstrąg.
Jak boleń, człowieku. Wiem, ale kurna, jaka ryba. Co jest ty? Dawaj, dawaj, dawaj. Bardziej w stronę brzegu, brzegu. Wędka w tą stronę.
On, on jest mega silny.
Widzę, człowieku, to jest rozmiar bolenia.
Weź go złap.
Chodź tu bliżej brzegu.
Mega silny. Weź go złap. Chodź. Co to jest, Jaziu? Dawaj.
Trzymaj go. Ja pier... Wojtek, co ty złowiłeś?
Co to jest?
Patrzcie, co to jest.
Ja już myślałem, że to jest ogromny pstrąg.
Ja pier... A ja cię nagrywałem, mówię, Wojtek idzie, patrzę, a ty walczysz.
Co się stało? Co się stało?
Patrzcie na tą rybę.
O kurde.
I na co? Na? Na taki bardzo fajny kolor tanty.
Na, na czarnego.
Biało-zielony.
Na takiego czarnego.
Co to jest? To jest Jaziu.
To jest Jaziu, jaki Jaziu?
Jaziu? Przecież
To jest ogromny Jaziu. Przecież to ma, ile to ma?
ludzie, to jest jak łopata, to jest jak leszcz.
czterdzieści pięć. Słuchaj, ej, weź go przytrzymaj chwilę, bo
On jest, on jest jak boleń. Ty, ale w takim nurcie to nieźle dał ci tego, nie? Jazdę.
ja, ja nie dawałem z nim rady. Ja bym musiał za nim iść. Zobaczcie, wali śnieg nad wodą. Coś niesamowitego, co prawda nie ten gatunek ryby, ale w taką pogodę, w takie warunki, na totalne bezrobiu nikt nic nie łowi, to tak cieszy. To jest taka ogromna ryba, dobra.
Masakra. No zobaczcie, to jest jak boleń.
I Wojtek ma wędkę do pięciu gram. Wyobraźcie sobie walkę z taką rybą, z dwukilową rybą. W takim nurcie.
Nawet nie ma co sobie wyobrażać, wszystko jest idealnie nagrane.
Jeszcze ja nagrałem Wojtka, bo mówię, o, Wojtek idzie.
Ej, no nie wiem, on może mieć nawet pięćdziesiąt. Zobaczcie, na taką naturalną tantę wziął dwa i pół cala, także naprawdę duża, na trzech gramach. I taki tłusty jaziu, to jest życiu, a w ogóle nigdy nie złowiłem jazia. Może kiedyś jakiegoś bardzo malutkiego, ale taki jazik. Jeszcze na ten delikatny spinning, ledwo co go wyjąłem.
No to jest jak, słuchajcie, to jest skala bolenia.
Czas go zmierzyć, ale jest... <laughs> Boże, wy zobaczcie na tą grubość, na to wszystko.
Zobaczcie, zobaczcie, jakie to są łuski.
Czekaj, wypniemy go jeszcze.
Jaki on jest gruby. Czekaj, poczekaj.
Ile on ma? Pod pięćdziesiąt, patrz. czterdzieści dziewięć centymetrów. Patrzcie na to.
Taki piękny jaziu.
Piękna rybka, nie ma co jej więcej męczyć.
O ja, ale piękna ryba.
Taki gruby, nie?
No. I wędka do pięciu gram, w takim nurcie, nie?
Do pięciu gram, no ledwo co.
To hol jak boleń.
Kurwa. Jaka rybka. Na tantę wziął tam dwa i pół cala. Pięknie powalczył. No i co? Wypuszczamy go.
Wypuszcz.
Szacun.
Jaki?
Czekaj.
Piękny.
Puszczamy go. Niech sobie ten chwilę. Ole taki grubasek.
No jak boleń.
Jak bolej. Patrz, idzie, idzie. Poszedł. Jaka ryba, nice.
Zaraz takiego pstrąga złów.
Co się stało? No ja już myślałem, że to jest ogromny pstrąg. Ja muszę zrozumieć, co się wydarzyło właśnie.
Dobra, łów pstrągi.
No niesamowite, naprawdę. Pierwszy jaź w życiu i tu taki potwór, czterdzieści dziewięć. W ogóle nie wiem, jaki jest rekord Polski, ale na pewno to był już medalowy jaź. Taki gruby, że niesamowite. W ogóle na tej rzece bardzo rzadko się zdarzają jazie, dlatego właśnie takie zdziwienie, ale taki jazik naprawdę. Mimo tego, że to są pstrągowe zawody i on się nie liczy do zawodów, to naprawdę nie muszę dzisiaj nic łowić za ten hol, za te emocje, to było naprawdę coś pięknego. Na tym odcinku łowi około pięć osób z nami. I jak na razie o żadnej rybie nie słyszeliśmy, może jakaś jedna mała chyba. To teraz muszę się skupić, bo być może to jest kilka minut szczęścia. Zobaczymy, że zaraz się coś jeszcze uda złowić. Właśnie sobie przechodzę na drugą stronę rzeki, ponieważ od jakiejś pół godziny cały czas rzucają się pstrągi. Nie wiem, czy kilka, czy jeden, ale po drugiej stronie i jest za dużo nurt, żeby właśnie tam dobrze poprowadzić woblera albo jakąś przynętę. Dlatego teraz sobie obejdę rzekę i spróbujemy połowić z drugiej strony.
Siedzi, siedzi ryba. Siedzi pstrąg. I, i to jest ładne. Nie jest jakiś ma. Kurde, zerwał się. <gasps> Zerwał się. Ja! Był taki myślę z trzydziestaczek. Zerwał się pstrąg. Nie wierzę. Zrobił świecę. Nie, no to jest niesamowite. Co się dzisiaj dzieje? Czemu on się zerwał? Nie, już mieliśmy sobie robić przerwę. Fajne miejsce tutaj było, podbyta burta. I tam taka mała plażyczka. Miałem pstrąga trzydzieści plus. No. Wszystko. I był ładny, kurde. I to był pstrąg. Wyskoczył mi dwa razy, zrobił świecę i... Naprawdę fajnie się dzieje. Już drugi kontakt z rybą. Jakieś tam do mnie ma nabrania są, ale nie wiadomo, czy to kamienie, czy co. Ale ogólnie słabo jest z rybami. Ale fajnie się łowi na tą tantę. Jakieś tam rybki mi się dają. Dominik, na razie jakiś kontakt miałeś?
Miałem jedno branie, jedno wyjście, ale do woblera.
No, także jedno branie do woblera. Także może jeszcze coś się uda złowić.
Ale dzisiaj tak się słabo dzieje przez niesamowite załamanie pogody. Wczoraj mieliśmy siedemnaście stopni o tej samej godzinie. Dzisiaj mamy zero, łamane na tak minus jeden. Przed chwilą znowu padał śnieg, także no tym rybom na pewno to nie pasuje, one nie mają pojęcia, co się dzieje.
Masakra. Zmienna pogoda strasznie.
Wojtek rozmawiał z wędkarzem, który łowił tutaj wczoraj. I co on, co on ci powiedział?
No, powiedział, że ogólnie wczoraj było wiele lepiej, bo było jeszcze właśnie tak ciepło. Dzisiaj załamanie pogody i straszna lipa.
No zgadza się, przez ostatnie dwa tygodnie pogoda była mniej więcej stała, ciągle tak piętnaście trzynaście stopni, no a teraz nagle zero. My też byliśmy zdziwieni, jak rano wsiadamy do auta, a tu jest na minusie. Także no masakra, ale myślę, że jeszcze dzisiaj coś się uda złowić.
No, mamy jeszcze trzy godziny łowienia. Ostatnią, przez ostatnią godzinę fajnie się działo. Jeden jaź, teraz pstrąg trzydzieści plus spadnięty. Także co, my idziemy sobie coś zjeść i widzimy się już za chwilę znowu nad wodą. Tą tantę, która przed chwilą przeżyła starcie z pstrągiem, na razie zdejmuję, będzie ona taka zapasowa. A teraz zakładam taką nowiutką z fajnym ogonkiem, który fajnie pracuje.
Patrzcie na to, piękne słoneczko wyszło z zaburzowych chmur. Dominik sobie łowi przy moście, ale tak teraz przygrzało. Naprawdę jest pięknie. Przez to, że teraz tak fajnie świeci słońce, to spróbuję sobie zmienić troszkę tą moją taktykę. Na razie tamte odkładam i spróbuję sobie założyć obrotówkę. Wydaje mi się, że fajnie ona może świecić teraz w tej wodzie.
Kurde, nie wierzę w to, co się wydarzyło. Był pstrąg. Widzicie, tu jest taka... To jest taki odwrócony nurt przez tą tamę. Kurde, było wyjście pstrąga, się pokłuł, co najgorsze, już nie powtórzy. Nie no. Ajajaj. Jeszcze gumę ściągnął, muszę poprawić. Jak widzicie, tutaj normalnie ta woda stoi. Nie ma tutaj żadnego nurtu. Jakieś ryby, które szukają wolniaków. Zobaczcie, jak ściągnął mi tą gumę. No kurde, no. Nie wierzę. Może był jakiś mały, bo to większy rozmiar tanty. I nawet nie dosięgnął haka. Znowu nie nagrałem. Miałem wyjście pstrąga, wyskoczył za przynętą do wody spod tej kępy. Jeszcze raz spróbuję tak podać tą przynętę tutaj. Kurde, no nie. Taki z dwadzieścia pięć. Ja cię no. Od teraz przestaję wyłączać kamerę. Co by się nie działo. Wyciągałem gumę z wody, tak jak teraz to zrobiłem. Z tego miejsca. Już miałem ją w powietrzu i wyskoczył za nią pstrąg. Jakieś dwadzieścia parę, no kurde. Ech, już drugie spaprane branie. <gasps> Uderzył, widzieliście? Kurde, nie wiem, czy to było widać. Był tylko taki błysk, nie trafił. Już trzeci kontakt z rybą w tym miejscu.
Może ja za szybko prowadzę, spróbuję bardziej powoli prowadzić. Przyjąłem trzy pstrągi.
Co ty gadasz?
Jeden mi spadł i... bo patrz, mówię.
Gdzie? Tutaj?
Patrz.
Serio?
Weź tu rzuć. Tutaj woda stoi.
No patrz, ja tak samo tutaj tego wolniaka robiłem.
No ja wiem. I tutaj woda stoi i tu miałem jednego, ale taki mały mi spadł, potem tam poszedł, chodź ze mną.
Cześć, rzucę raz tu.
Z jednego miejsca miałem dwa pstrągi.
Wiem, i tutaj no tam od razu. To tutaj w lato się bardzo rzucały.
No ale, ale...
Nie.
I wiesz co jeden zrobił, wiesz co jeden zrobił?
Nie.
Ja wyciągam przynętę z wody, a on za nią wyskoczył.
No tak.
Drugi, a drugi nie trafił się, błysnął i zawrócił.
Zobaczcie, takiego robaczka znalazłem. Taka niby gąsienica, ale fajne, może zaraz założę. No dobra, także powoli zawody dobiegają końca. Zostało jakieś dwadzieścia minut do końca zawodów. Jeszcze sobie trochę porzucam oczywiście. Ale raczej się już nic nie wydarzy, chociaż nigdy nie wiadomo. Udało się zrobić fajnego jazia, czterdzieści jeden centymetrów. Spadł jeszcze pstrąg pod trzydzieści plus. Także naprawdę coś się działo, nie było najlepiej, ale ważne cokolwiek było. No i co, teraz jeszcze porzucam chwilę i zaraz zobaczymy, komu co się udało złowić.
Galat Radosław.
Dwa pstrągi, tysiąc sto pięćdziesiąt punktów. czterdzieści cztery i pół.
Dwa pstrągi, tak.
Wstawaj, wstawaj.
No, no.
trzydzieści pięć, trzy.
Ja pojedzie.
Szemraj Kraków. Wynikiem sześćset pięćdziesiąt. Jedna ryba czterdzieści jeden dwa. Kleja Emil.
Gdzie oni byli? No pewnie gdzieś tam w górę rzeki.
pięćset pięćdziesiąt. Ryba trzydzieści dziewięć i pół. Skora Marek. trzysta pięćdziesiąt punktów.
Mam jeszcze trzy losowane.
Gdzie? Gdzie ten?
Proszę losować tam karteczki.
Mhm.
Dominik Okoń.
O.
O.
Przyjechałem na nowego Gratulacje tutaj kolega Bom.
Dawaj do nas.
Artur Maciąg.
Mówiłem, klepnąłem się przecież.
Michał Nizel.
Po zakończonych zawodach jeszcze przejechaliśmy się kawałek z Wojtkiem, paręnaście kilometrów, żeby zobaczyć inną rzekę i taki fajny, dziki, leśny odcinek. Jak widzicie, wygląda naprawdę świetnie. Na pewno tu jeszcze przyjedziemy następnym razem. O, właśnie chyba Wojtek idzie. O, właśnie Wojtek już wraca. I co, udało się coś złowić?
No generalnie strasznie zarośnięte. Nie udało mi się dojść do kamieni, bo tam jeszcze z kilometr trzeba chyba iść. Ale no bardzo zarośnięte, tu ktoś ognisko chyba robił.
Ale fajny, dziki odcinek rzeki, nie? No tak.
Także co, to już jest na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie suba, łapkę w górę. No i co?
Także siema i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę i suba z dzwonkiem. Siema.